Siemano wędkarze Jedi. Chowam się za autem, za klapą, bo strasznie wieje, jak to zwykle. Jestem na drugiej wyprawie z bellyboatem. Pierwsza była bezrybna. Dzisiaj kolejna nauka. Mam ze sobą echosondę. Także mega się cieszę. Kolejna rzecz przydatna bardzo do bellyboata. Wybieram się dzisiaj z Darkiem. Gruba łuska. Wpadajcie do Darka na kanał. E, bardzo możliwe, że przyjedzie, odwiedzi nas Michał. Możliwe, że Wojtek wpadnie na trochę. No i nic, zobaczymy. Woda e, mało znana, nieznana nam tak, e, tak naprawdę bardzo. Wiemy, że są tu ryby, że, że Holendrzy jeżdżą, łowią tu piękne okonie, sandacze. E, co jeszcze? Jak widzicie, to jest kawałek wody. To zlewisko piękne, to jest dopiero kawałek wody. Ciągnie się tu naprawdę takich zakoli bardzo dużo. Biorę się za pompowanie bellyboata, szykowanie wszystkiego. No i co? Widzimy się, jak już przyjedzie Darek. Jak będzie chwilka, a jak nie, to, to widzimy się już na wodzie. Zanim zamienimy parę słów z Darkiem. I tyle. Nauka, nauka, jeszcze raz nauka. Lecimy z tematem. Darek się już tam szykuje nad brzegiem. Pakiet zabrałem z auta jako ostatni. Żywnościowy, butelka wody, banany. Cyk. I jesteśmy przy końcu rozwijania się. Darek już się, Dariusz już się woduje. Prawie wszystko popodłączane. Widzimy się zaraz na wodzie. Darku, pomachaj!
Siema! Sorry, że wam tyłek pokazuję.
<laughs> Dobra, nie będziemy nic tu zanudzać. Zobaczymy się na wodzie. Dogram wam jeszcze jakiś może widok z echosondy. I to tyle. Lecimy na wodę i próbujemy. Zobaczcie, jesteśmy już na wodzie. Dariusz próbuje, ja płynę kawałeczek za nim. Echosonda póki co pokazuje pięknie.
Zobaczymy. Działamy. Miejmy nadzieję, że będziemy się widzieć jak najwięcej przy rybach.
Siemano, wędkarze Jedi. Chłopaki już łowią, ja spóźniony cisnę. Pierwszy raz na nowym pływadełku. Dla mnie trochę nietypowo, bo mamy czerwiec, a ja będę spinningował. Bardzo rzadko mi się to zdarza w okresie letnim. No ale bardzo chciałem wypróbować ten ponton, zobaczyć jak ten silnik, może uda nam się podłączyć sondę, co jest dla mnie w ogóle czarną magią. I będziemy się dziś dobrze bawić. Za chwilę widzimy się z rybą.
Masz, Robek, ciągnij, bo gram w grę na telefonie, nie?
Patrz tam majstryk, to przyjechał.
Co?
Kudłaty.
Siemanko.
<laughs>
A tam tylko piętnaście kilo karp.
A Darek, co miałeś?
Szczupaka przed chwilą takiego ze sto dwadzieścia sto trzydzieści. Spiął mi się niestety, ale wracam po niego za chwilę.
Tak, emocje wzrosły, nadzieja jest, także
A ja nie wiem, jak zamontować sondę nawet, jak ją się obsługiwać, będę krążył za nimi i, i szpiegował. <laughs>
zaraz się, zaraz się doszkolimy. Ja parę godzin, no gdzie? Godzinkę teraz już z echosondą, już ją pomału, pomału rozumiem.
Tak, tylko że nie mam jak jej przymocować na razie, bo tam trzeba przewiercić wkrętarką, a ja nie mam tego. Żeby zamocować sobie, wiesz.
Ten transducer, przetwornik.
No.
Dobra, idziemy działać. No i padło na mnie, padło na mnie, mam zaszczyt wam zaprezentować nowy statek kosmiczny wędkarstwa holenderskiego.
No. Tak. Gwiazda.
Lisk, lise, lisek dwusetka.
Gwiazda śmierci.
Na razie tak na szybko montowany. Nie patrzcie, nie komentujcie, że nie ma motylków, akumulatorek nie tak, srak.
Nie no jest, tylko że wysłali gamonie, zobaczcie, bez tego.
Wszystko jest, tylko nie ma motylków.
Bez motylka i nie mamy czym złapać.
Tak, bez jednego motylka na minusie. To wszystko ogarniemy.
Tak to fajna sprzęt.
Dzisiaj Michał chce po prostu też obyć się z motorem, ze, ze sterownością takiego pojazdu kosmicznego. Także pływamy, próbujemy, uczymy się. No i to widzę, że tu się zaczyna coraz grubiej robić, panie kolego.
No mówię, człowieku, czerwiec daje na spinning, człowieku, nienormalne.
A ja ogólnie miałem już tak piękne wyjścia, postaram się wam coś nagrać, tak piękne wyjścia ryb, do przynęty ryby. Na echosondzie to widać przepięknie.
O, zobacz.
O, kolejne, zaba kolejne zabawki.
Żółwia dali w gratisie.
Aha.
Przyda się. A to...
Lawrence, Hook, Hook Reveo pięć.
Nie wiem, czy to dobre, czy nie. Zobaczymy.
Dobre będzie.
Zanim się nauczę obsługiwać, to pewnie...
Dobra, ciśniemy na wodę. Słuchajcie, pierwsza rybka z bellyboata. Coś jest. Coś jest, widziałem tak, na echosondzie pięknie widziałem. Sandacz.
Dobra, nie będę go męczył, bo już mu wychodzą te flaki. Poszedł na dół. Przepraszam was, nie pokazałem go, ale wyciągnięty był z piętnastu metrów. I z szacunkiem do ryby nie chciałem go wyciągać, bo już mu zaczęły wychodzić pę- pęcherz pławny. Wypiąłem go szybko i od razu puściłem tam, skąd przybył. Ale jest. O, schodzi do dna, proszę zobaczyć, patrzcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Schodzi do dna, jest teraz na dwanaście i pół metra. Także nic mu nie będzie. Ale piękna zabawa. <laughs> O Jezu. Pięknie. Pierwsza ryba z Beli. O! <laughs> Coś jest.
Ale dobre miejsce, bo drugie uderzenie, nie?
Coś jest. Widziałem tak, na echosondzie pięknie widziałem.
Szczupak?
Sandacz. Dobra, nie będę go męczył, bo już mu wychodzą te flaki. Poszedł na dół. Przepraszam was, nie pokazałem go, ale wyciągnięty był z piętnastu metrów.
O kura, to to głęboko.
Chciałem go wyciągać, bo już mu zaczęły wychodzić pę- pęcherz pławny. Wypiąłem go szybko i od razu puściłem tam, skąd przybył.
Nie wiem.
Kość ogonowa! O ja, no człowieku!
Ja to wyćwiczony jestem, już w tym, już w tym sezonie byłem pięć razy na bellyboacie.
O, człowieku!
Się podnosisz, jakbyś coś zrobił.
A jak ja mam deseczkę taką, muszę sobie jakąś gąbkę na to wziąć. Ty czekaj, żebym...
Gąbkę.
Ja to wysiadł jakoś jak człowiek, a nie śrubą po kamieniach.
Czekaj, ja ci pomogę.
A to trzeba klapki i do wody.
Właśnie, a jak ja mam tylko te trampki komunistyczne.
No w tram...
Trampków chyba nie szkoda, nie?
W trampkach też może być.
No.
Paruję.
No i my już na lądzie, nie potopiliśmy się. Pierwszy dzień na tym.
Wrzucę tą przebitkę, co próbowałem nagrać zakończenie z tego.
Na pontonie.
<laughs> Bateria padła.
No i spoko, ja ryby nie złowiłem, miałem jakąś spinkę, ale się zajarałem. Myślę, że tyczki trochę pójdą w odstawkę.
No, ten sezon myślę, że wyskoczymy, ale wyskoczymy, ale jak będziemy, myślę, tacy naprawdę głodni tej tyczki, że trzeba będzie ją odpalić.
Spędzimy na wodzie. Nie, no ale już plany są na następny weekend, że nie, że gdzieś tam federki czy coś, tylko już gdzieś będziemy pływać pewnie.
Tak, dupą po wodzie śpimy.
<laughs> Muszę sobie tylko gąbeczkę wziąć na ten, na ławkę.
Ja też, bo mnie kość ogonowa to mnie, kurde, no strasznie, nie wiem czemu to tak.
Pierwszy,
Za, za dużo powietrza.
Chyba tak.
pierwszy raz wszystko na wodzie, wszystko nowe z pudełek, nawet wędkę miałem nową. Nie dało się ochrzcić, nie udało się.
W tym momencie wiatr przeszkodził nam w nagrywaniu. Wspominaliśmy o tym, że Darek miał piękną rybę około stu dwudziestu centymetrów.
No i e, wspominaliśmy również o, o debiutach swoich. Ja na bellyboacie, gdzie pierwszy raz wypłynąłem i niestety nie udało się nic złapać, był to bezrybny debiut. Dariusz opowiadał o swoim otwarciu sezonu tegorocznym, gdzie też niestety było bezrybne. No i opowiedzieliśmy również o, o magii echosondy, jak e, pięknie to wygląda, gdzie ryba podchodzi pod, e, pod twoją przynętę i, i w nią uderza. E, Opowiadaliśmy o bellyboacie i pontonie, że, że jest to zajawka, która dała nam mega dużo natchnienia takiego w pasję, w wędkarstwo. E, Również o, o, o tym, że troszeczkę zajmuje nam wyciąganie tego sprzętu, ale jeżeli popodpinamy sobie wszystko na gotowo, kable do akumulatorów, do echosond i będziemy to tylko przekładać z auta do pontonu napompowanego, to będzie to dużo sprawniej nam wychodziło. Jest to bardzo mobilne, bo Michałowi to wchodzi bez spuszczania powietrza. I to na tyle. Zostawcie łapkę, komentarz, wpadajcie na grupę facebookową. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się, do następnego. Siema, elo.